Cześć! Chciałabym zaprosić Cię bardzo serdecznie do pogadanki przy kawie. Zaparz więc swoją ulubioną kawę. Ja mam tutaj cappuccino w kubku, który no już pewnie, jeśli nie zrobił tego tytuł, to kubek na pewno zdradził Ci tematykę dzisiejszego filmu. To nic. Mimo wszystko zaparz ulubioną kawę, a jeśli wolisz, to herbatę. Chwilę poczekam i startujemy z opowieścią. Chcę, żebyś coś dla mnie zrobił. Zamknij oczy i przenieś się myślą o dwadzieścia lat wstecz. Do roku dwa tysiące pierwszego, do szkoły podstawowej w niewielkim miasteczku. Żyje tam i uczęszcza pewna dziewczynka, która bardzo kocha czytać i która zapytana o wymarzony prezent mikołajkowy, oczywiście w kwocie do trzydziestu złotych, napisała na liście przy swoim nazwisku hasło książka. Wyobraź sobie, że dziewczynka zupełnie nie znała się wtedy na gatunkach literackich. Nie była jeszcze tą osobą, która siedzi dzisiaj przed tobą. Już wiesz, że to historia o mnie. Wyobraź sobie, że dziewczynka nie zna się na gatunkach literackich. Pisze więc po prostu książkę. A zatem święty Mikołaj w osobie kolegi, kolegi czy koleżanki z klasy mógłby ofiarować jej wszystko, nawet krwawy kryminał. <laughs> Pod warunkiem, że taki można ofiarować jedenastolatce, ale to kwestia dyskusyjna, prawda? Zbliżają się klasowe Mikołajki. Mała Ula, bo o mnie przecież mowa, otwiera prezent jako pierwsza. Rozrywa papier, czując pod palcami jego chropowatą fakturę. W końcu to papier w gwiazdki. Idealny na prezent mikołajkowy. I widzi tajemniczą okładkę z napisem Harry Potter.
Jeszcze wtedy nic nie wie o tej serii, bo cały potterowy szał dopiero ma się rozkręcić. Mimo wszystko otwiera tomiszcze, wtedy wydające jej się opasłym, a dzisiaj wiemy, że pierwszy tom ma raptem dwieście stron, więc zupełnie nie jest tomem opasłym w porównaniu z, z kolejnymi, które się pojawią. No ale wróćmy do historii. Otwiera mała Ula książkę i zaczyna czytać. Rozdział pierwszy, pierwsze zdanie, brzmiące: Państwo Dursleyowie spod numeru czwartego mogli z dumą, z dumą stwierdzić, że są całkowicie normalni, chwała Bogu. I mimo że oczekiwała wielkich emocji, nie czuje nic, nawet minimalnego podekscytowania. Mimo to jednak próbuje przebrnąć przez pierwszy rozdział i czuje się potwornie tym pierwszym rozdziałem Harry'ego Pottera i Kamienia Filozoficznego. Znużona, znudzona, poirytowana. Cóż więc robi mała Ula? Odrzuca książkę w kąt. I ona sobie tam leży kilka tygodni. Po to, by po jakimś czasie na fali wiecznych klasowych pogaduszek o tym, co Harry zrobił, a Ron powiedział, wrócić do rąk naszej bohaterki. Wiedząc, jak koszmarnie męczyła się z pierwszym rozdziałem, mała Ula postanawia pominąć go, tak po prostu, pominąć i zacząć od rozdziału drugiego. Dziś wiem już, że ta decyzja małej Uli była decyzją najlepszą, jaką wtedy mogła podjąć, bo ja, dorosła Ula, do tej pory czuję się wciągnięta w ten niesamowity potterowy świat. No ale jak to wygląda w tej chwili, opowiem Ci za chwilę. Teraz jednak przejdźmy płynnie w naszej historii do tego, jak rozwijała się moja potteromania. Bo wyobraź sobie, że, że się rozwinęła. Jeżeli twoje życie, młode życie, przypadało na początek lat dwutysięcznych, to pewnie pamiętasz ten cały szał związany z, z Harrym Potterem i z premierami kolejnych filmów, książek.
Domyślasz się więc, jak bardzo było to dla mnie wciągające przeżycie, móc utożsamić się z bohaterami powieści, którą czytałam. Ja jestem z tego pokolenia, które dorastało z Potterem. Tak jak mówiłam, kiedy otrzymałam na Mikołajki pierwszy tom, miałam lat jedenaście, czyli dokładnie tyle, ile nasz główny bohater w chwili rozpoczęcia się historii. W związku z czym, no, rok po roku dorastałam wraz z bohaterami, co sprawiło, że na pewno łatwiej mi było utożsamić się z ich przeżyciami, z językiem, którym mówią. Ale mimo wszystko nie spodziewałam się, czytając tom pierwszy, że stanę się potterowym freakiem. Stanę się potterową wariatką. Zwróć uwagę, że nawet teraz jako dorosła osoba mam przy sobie kubek z Gryffindoru. To chyba o czymś świadczy. To jest taki stan, który nie mija. Z niecierpliwością więc oczekiwałam premier kolejnych tomów, później wyciągałam rodziców do kina na filmy. Ciekawa historia wiąże się też w ogóle z piątym tomem i z tym, w jaki sposób udało mi się go uzyskać. Otóż, o ile pierwsze trzy tomy wychodziły praktycznie rok po roku, to na kolejne trzeba było troszkę czekać. W związku z czym premiera piątego tomu odbyła się, czyli gdybyś nie pamiętał, nie pamiętała, piąty tom to jest Harry Potter i Zakon Feniksa. Premiera piątego tomu odbywała się gdzieś w roku dwa tysiące czwartym, może piątym. Sprawdzę to i wkleję Ci w montażu, żeby nie wprowadzić Cię w błąd. A dzień premiery był akurat dniem pierwszym ferii zimowych w moim województwie. Więc rano, gdy tylko dowiedziałam się, że książki wpłynęły do księgarni w całej Polsce, zadzwoniłam do taty, prosząc, by przywiózł mi z miasta mój wyczekiwany piąty tom. Przecież czekałam bardzo długo, kilka lat, to, to naprawdę dużo jak dla nastolatki. Tata z początku nie bardzo chciał się zgodzić, ale to było takie, wiesz, droczenie. A jednak po dłuższych namowach zgodził się, uległ. Zawsze byłam córeczką tatusia, więc nie spodziewałam się, szczerze <laughs> mówiąc, innego efektu. Więc gdy tylko wjechał samochodem na posesję. Wybiegłam do niego oczywiście, przytuliłam, porwałam w ręce książkę i pobiegłam na górę do swojego pokoju, by tam na całą noc zanurzyć się w lekturze. Nie wyobrażasz sobie nawet, ile łez wylałam. Matko, to, to co dzieje się w piątym tomie, tak mną wtedy wstrząsnęło. Tak byłam potwornie wściekła na autorkę, na Rowling, że miałam ochotę z jednej strony podrzeć tę książkę w strzępy, a z drugiej wiedziałam, że jeśli to zrobię, no to nie doczytam do końca. Płakałam jak bóbr. Chyba y, aż takie y, wzruszenie wywołał chyba we mnie tylko y, pan Wołodyjowski i jego tam ostatnie rozdziały. Jeśli nie wiesz, o czym mówię, to zrobię film o trylogii, jeśli będzie Cię to interesowało. Koniecznie mi o tym napisz w komentarzu. I czytałam całą noc. Płakałam, czytałam, płakałam, czytałam. W końcu wściekła odrzuciłam książkę, przeczytawszy oczywiście do ostatniej strony, łącznie ze słowniczkiem, który się tam znajdował, bo w pierwszych wydaniach, na pewno o tym wiesz, a jeśli nie, to będzie to dla Ciebie ciekawostka. W pierwszych wydaniach Andrzej Polkowski, czyli świętej pamięci tłumacz Harry'ego Pottera, zamieścił taki słowniczek wyjaśniający pewne terminy. We współczesnych wydaniach, w tym również w tej czarnej serii, tego słowniczka już nie ma. Widocznie Media Rodzina, które wydaje Harry'ego Pottera i również wznowienia, uznało, że jest on tak długo na rynku, że nie potrzeba już tego słownika. W każdym razie przeczytałam do ostatniej kartki, łącznie z tym słowniczkiem, o którym mówię. I zeszłam rano na śniadanie z, ze łzami w oczach i z krzykiem: o Boże, nie mam co czytać, kiedy szósty tom. Moi rodzice, podejrzewam, byli porządnie zdziwieni, bo Zakon Feniksa ma dziewięćset pięćdziesiąt stron. To jest chyba najbardziej opasły tom tej sagi. A mimo to udało mi się go przeczytać raptem w kilkanaście godzin. I uwaga, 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 nie pomijałam opisów, co zdarzało mi się w przypadku Sienkiewicza. Tak, wiem, zbrodnia, ale jednak to robiłam. Mimo wszystko nie w przypadku Pottera. Tam przeczytałam od deski do deski, łącznie z przypisami na dole strony, jeśli takie były. Czekałam zatem na tom szósty, czytając oczywiście w tym czasie Całą sagę od początku. Niestety z tym nieszczęsnym piątym tomem, w którym bohater doprowadza mnie dzisiaj. Wtedy nie, bo wtedy byłam mniej więcej w jego wieku, ale dzisiaj, gdy wracam do piątego tomu, to Harry doprowadza mnie w nim do szewskiej pasji. Powiem Ci szczerze, gdybym miała takie dziecko, jakim jest Harry w piątym tomie, to chyba nie wyszłoby z komórki pod schodami za karę przez miesiąc. No po prostu tak irytującej postaci chyba w życiu nie widziałam, ale to też jest, wydaje mi się, plus tej historii, że tam bohaterowie są, no, autentyczni, bardzo tak fajnie wykreowani, bardzo sugestywnie wykreowani bohaterowie, gdzie dziecko czytające Harry'ego Pottera może się z przemyśleniami bohaterów utożsamić, a dorosły, jeśli wraca, tak jak ja to robię, to y, może się naprawdę poczuć, jakby miał rozwydrzonego nastolatka w domu, bo taką postacią jest y, nasz Potter w piątym tomie. Doszłam za piątego tomu, opowiedziałam Ci o nim. Teraz przejdźmy sobie do szóstego. Szósty to tom przełomowy. Tom przełomowy, w którym dowiadujemy się bardzo wiele nie tylko o Harrym znowu i jego relacjach damsko-męskich, jego relacjach z, z mentorem, z Dumbledorem, ale też i dowiadujemy się bardzo wiele o głównym antagoniście, czyli, no, nie będę oryginalna, głównym antagonistą serii jest oczywiście Lord Voldemort, czytaj Tom Mar- Mar- Marvolo Riddle, zawsze mam problem z jego nazwiskiem. No ale umówmy się, ten, którego imienia nie wolno wymawiać, czyli Lord Voldemort, główny antagonista serii, w tomie szóstym odsłania przed nami, oczywiście pośrednio, nikt tam Voldemorta do spowiedzi nie wzywa, ale pośrednio odsłania on przed nami wszystkie swoje sekrety. Zaczynamy rozumieć, dlaczego jest takim, a nie innym człowiekiem, jeśli w ogóle możesz go nazwać człowiekiem, bo ja bym się zastanawiała. Niemniej jednak zaczynamy rozumieć, ja zaczęłam, dlaczego Voldemort jest taki, jaki jest. Co nie znaczy, że go polubiłam. Nie! Tak jak zwykle się zdarza, że kiedy wytłumaczy mi się, dlaczego jakiś bohater jest taki, jaki jest, zmieniam często uczucia do niego. Tak w przypadku Voldemorta, im głębiej wchodziłam w jego historię, to wyobraź sobie, tym bardziej go nienawidziłam. Nie cierpiałam i nie cierpię nadal tej postaci. Po prostu to jest stwór, bo jego ja człowiekiem nazywać nie będę. To jest stwór, który wzbudza we mnie żądzę mordu. Jeśli w ogóle Voldemorta da się zabić. Ale tu to musisz sobie sprawdzić, czy Voldemorta da się zabić. Musisz o tym przeczytać sam, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. No niemniej jednak szósty tom jest, jak wspomniałam, tomem przełomowym. Harry, główny bohater, przestaje być tak potwornie irytującym nastolatkiem, zaczyna zachowywać się jak dorosły facet. Albo przynajmniej w części jak dorosły facet, a nie jak rozpuszczony bachor. Oczywiście nadal ma manię wielkości, oczywiście nadal e, momentami zachowuje się irracjonalnie, ale któż z nas tego nie robi. E, szósty tom znowu doprowadził mnie do łez końcówką. Ja do dziś, gdy wracam do Pottera, a robię to regularnie raz do roku i do książek, i do filmów, to płaczę. Od piątego tomu, od razu Ci powiem, ostatnie trzy tomy, każdy z nich doprowadza mnie do, do płaczu. Pierwsze cztery nie, ale ostatnie trzy jak najbardziej. Po prostu bez pudełka chusteczek nie zaczynam czytać. Nie zaczynam, bo wiem, że musiałabym nakapać łzami na książkę, a tego nie lubię robić. Mm. Więc pudełko chusteczek i trzy ostatnie tomy Pottera to ja. Ech, tak. Tom siódmy był zupełnie inny pod względem konstrukcji akcji. To, co tam się wydarza, czy wydarzyło, um, oczywiście zamyka całą serię, bo tom siódmy jest ostatnim. Przeklętego dziecka nie biorę w ogóle pod uwagę. Dla mnie w ogóle to przez nie istnieje. Tego nie ma. Więc tom siódmy jest tomem ostatnim.
I z jednej strony domyka wszystkie ważne wątki, ale w międzyczasie doprowadza naszego głównego bohatera do kryzysu tożsamości. No to jest strasznie ciekawe, bo tam w siódmym tomie Harry mierzy się z dylematem związanym z tym, komu ufać i czy to, w co wierzył, jest nadal konstans, czyli czy jest nadal stałe, czy, czy to nadal jest wartość, którą on chce i może wyznawać. Co ciekawe, wyobraź sobie, bo możesz sobie teraz pomyśleć, dorosła baba, a gada mi tutaj o książce dla dzieci. Potter nie jest książką dla dzieci. Pierwsze dwa tomy tak, od trzeciego, a już na pewno od czwartego nie, nie jest książką dla dzieci. Jest dobrą literaturą młodzieżową, w której ty, jeśli jesteś dorosły, również możesz znaleźć coś dla siebie, pod warunkiem oczywiście, że zachowasz otwarty umysł. Ale nadal możesz sobie myśleć, poważna polonistka, a mówi mi tutaj o Harrym Potterze, o książce, która wzbudza tak wiele kontrowersji w środowisku kościelnym również. Odpowiem Ci na ten zarzut, który być może zrodził się w Twojej głowie, w następujący sposób. Z Potteromanii się nie wyrasta. Wyobraź sobie, poznałam w trakcie swoich studiów pewną bardzo mądrą panią profesor, która no, była, była doktor, doktorem wtedy, habilitowanym później w Katedrze Oświecenia na Uniwersytecie Łódzkim na Wydziale Filologicznym, ale oprócz wykładania historii osiemnastowiecznej literatury opowiadała nam, swoim studentom, o Harrym Potterze, o tym, jakie tajemnice kryją się w tej sadze, jakie filozoficzne zagadnienia porusza Rowling i z czego czerpie inspirację. Wyobraź sobie, że to jest niezmiernie ciekawe. Pani profesor ma nawet swój kanał na YouTubie, I jeśli się zgodzi, to Ci go podlinkuję pod spodem w opisie. Jest na pewno autorką książek na temat Harry'ego Pottera. Ja jeszcze tych książek nie miałam okazji czytać, a szkoda, bo chętnie zapoznam się z tym, co nowego odkryła. Niemniej jednak, dlaczego opowiadam Ci tę historię? Opowiadam Ci tę historię, ponieważ wierzę, że jeśli jeszcze nie odkryłeś Harry'ego Pottera i go nie pokochałeś, a są tacy ludzie, wiem, że nawet całkiem sporo, to być może, jeżeli tutaj trafiłeś, to być może y, chcesz to zmienić, a słuchając mojej opowieści, być może poczułeś, że nie jesteś za stary na to, żeby wkroczyć w ten cudowny świat magii. Obiecuję Ci, że będziesz, jeśli nie w pełni, to przynajmniej w części usatysfakcjonowany, ale pamiętaj o jednym. Otwórz umysł. Wyjdź, spróbuj wyjść poza strefę swojego czytelniczego komfortu, jeżeli fantastyka w niej nie leży. I podejdź do Pottera jak do, jak do opowieści o dorastaniu, jak do dobrej zabawy. Jak być może jak do klucza do twojego dziecka, jeśli je masz, a nie możesz się z nim dogadać. Dziękuję Ci bardzo za te dwadzieścia minut, które ze mną spędziłeś albo spędziłaś. I mam nadzieję, że dobrze się bawiłaś. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy znasz i lubisz Harry'ego Pottera, a jeśli nie, to czy planujesz to zmienić?